Kur... Oskar, kupiłeś to już!
Ja już ten, już kupiłem.
I co, wiesz gdzie mam... Zapytałeś się, gdzie mamy jechać?
Ja.
Wiesz gdzie? To prowadź, bo ja nie wiem. Także cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Jesteśmy... No właśnie nie wiemy gdzie... Jesteśmy na osiad... Osa... osada, tyle wiemy. No gazuj, dawaj, jedź! Boże, jakie to ma głośne. Jesteśmy na osada, niestety nasza poprzednia...
Uważaj, będzie, jak będziesz wyjeżdżał.
Niestety, no przejeżdżaj, no jakie dziadostwo. Patrz! No ty mędy. O kurde, jakie to ma przyspieszenie, dobra, jedź. Yy, wracamy, niestety nasza seria z Osinem została zakończona.
O.
Yy, sprzęt, który wygraliśmy, niestety okazał się, że był skradziony, komornik, potem no, wiele rzeczy. Nie będziemy yy, tego pokazywać, znaczy pokazać pokażemy, bo mamy to wszystko nagrane, ale dopiero jak pozwala nam pokazać materiał, to wam pokażemy. <clears throat> Także jesteśmy na osadzie, sprzęty, które tam właśnie mieliśmy z Osiny, sprzedaliśmy wszystkie i po, no, z tego co wiem, Oskar, tu mamy napisane, mamy dwie gospodarki chyba, nie? Każdy ma osobno.
No. Teraz jedziesz.
Dobra. Nie wiemy gdzie jedziemy tak naprawdę, jedziemy na jakąś gospodarkę, tam mamy tylko napisane co jaki traktor będzie mieć. Także jedziemy. A seria będzie się nazywać sąsied, sąsied, sąsiedzcy Osadnicy. Najprawdopodobniej.
I pa, kierunki w P M C działają, aż dziwne.
No, no chłopie, to jeszcze w szoku byłem.
<laughs>
O, ale tu jest chłopie.
Brama otwarta na oścież.
No nie wiem właśnie, dobra, wjeżdżaj. Aha, to są nasze samochody, jakby ktoś jeszcze chciał.
No.
Ty, to jest moje! Dobra. Także to jest moja gospodarka. Kuźwa, wiem czego... Ja wiem, wiem czego mi chłopaki nie postawili.
Czego?
Kurnika zapomnieli mi będę dać.
No.
A tutaj mamy pocztę, jakby mi ktoś dawał, no, pocztówkę, ale burza chłopaki się dzieje. Tutaj pług, trójka. Tutaj mamy R C W. Yy, obok mamy pottingerkę, zgrabiarkę. Także yy, w tradycji musi być zadość, mam zgrabiarkę. Bo patrz jaką tu mam łąkę coś, a tu sobie będę miał poletko prawne jakieś. Tutaj silos. A przejdziemy od tej strony. Yy, przyczepa to jest D trzydzieści pięć autosanka, taka fajna. Yy, Ursus trzydzieści pięć dwanaście, taki bardzo fajny, podobno. Znaczy po remoncie widać.
No to to jest... Uuu, przyczepa, pa, jaką przyczepę fajną mam.
No.
Po remontach widać, że była chyba robiona niedawno, bo tutaj stoi. Tutaj wały, posiew, znaczy wały do wałowania. Kultywator.
No z, no z bronem, no.
Trochę na takiej górce stoi, ale fajnie, kultywator. No, z broną. Tu chyba nic nie mam. Albo sprawdzimy. Albo nie sprawdzimy, a sprawdzimy. Nie. Oj, widać już coś pięknego. To sąsiad. O, jak tu widzicie, glebogryzarka i rozrzutnik. O, i chodź tu sąsiad. Czekaj, idź tam, ja cię, idź, idź. Stało. Co się stało?
Tak to się...
A tu piękna Vistula. Chociaż ja będę ci na usługach jeździć, bo ty nie masz kombajnu, nie?
Nie, nie było napisane.
No i tutaj najmniejsze, znaczy sześćdziesiątka z turem.
Jeszcze na światłach.
I się. No właśnie.
Akumulatory.
To nie moje, dopiero przyjechałem. I siewnik, i caria. No i Polonez. Także tak prezentuje się moja gospodarka. Brakuje jeszcze dwukółki. Mm. Sorry, pięćdziesiąt. Brakuje mi jeszcze dwukółki. <clears throat> Co jeszcze? Rozsiewacza. A i przyczepki do samochodu.
No.
No i kurnik mi muszą chłopaki postawić. Yy, co? Pokazujemy na twoim, na moim odcinku twoją gospodarkę też?
Można.
A na twoim, że zaczniemy jakieś prace po prostu.
No.
Ty weź mi zamknij ten, yy, bo mi ktoś jeszcze ukradnie. A ja mam, bo ja mam zbugowane, to ja wyjadę. Także... Yy, widoczność chudów. Ale ty masz to głośno. O Boże, chłop, sąsiad! Płotu mi nie rozwal. No jakieś ozdoby miałem jeszcze z budowy, jeszcze tu są. Ej, sąsiad, słyszałem, że mi tu, tu będzie gruz jeszcze leżał tutaj, widzisz?
No.
Tu, przed, tu będzie gruz jeszcze leżał, ale jeszcze go nie ma. To będę w kolejnym odcinku, jak będzie u ciebie, to będę to robił. <gasps> Sąsiad... Eee! Chłopiec, koniec ze mną. Sąsiad, pomóż mi. No dobra, jadę, już wyjechałem. Jak wymusił. Sąsiad, prawie to jest Polonez, nie?
A to jest B M W.
Eee!
Czekaj, hamuję, uważaj.
Nie wierzę, czekaj, bo ja muszę zrobić zdjęcie i do miniaturki damy.
No to masz, żebyś trochę wyżej był.
Dobra. Wjeżdżaj. Pokażę, co tu masz. Jaką przyczepę masz?
No, pierwsza przyczepa, taka trochę, taki trochę nietypowy kolor tej przyczepy. Ale to tam nic. Tu jest ten kultywator, pług. Z wałem. Kultywator to jest ten taki pająk, przetrząsarka. Druga przyczepa, no taka trochę nietypowa.
O, takie nietypowe kolory masz.
No.
Weź to wyłącz, bo to J A P.
A to twój tak drze. Ja mam swojego zgaszone.
Mhm. No go bym...
To ja mam osprzęt do tura. Co, co tu mamy?
Tak.
Mamy sześćdziesiątkę.
Kurde, ja Kerchera jeszcze nie postawiłem. Tak, już u mnie na koniec odcinku będzie, będzie Kercher.
No, też rozsiewacz.
O.
Tu pięćdziesiątka piątka z turem.
O, widzę.
Co to jest? Trochę poczekałem, to się długo otwiera.
Uważaj, abyś w łeb tym nie dostał.
Mamy tu kosiarkę. Klasa.
Ale chopie, ty tu no.
Tyle, tu mamy siewnik, poznaniaka. No i prasę Sipmy.
No, to jeszcze masz? Co tam u ciebie na gospodarce brakuje? A...
A, brakuje mi tej sadzarki do kukurydzy. Na pewno beczki.
I beczki. Także sprzęty będą się tu jeszcze od początku zmieniać, tak yy, będą, u mnie będą jeszcze, yy, no, kurnik muszę dostawić i ule. Yy, jakieś ozdobki jeszcze, szybko chcieliśmy to nagrać, żeby był ten odcinek pierwszy sąsie-, sąsiedzkiej, yy, z naszej serii nowej.
No.
Także prezentuję gospodarki, gramy na osadzie, tak jak było. Gramy też na precyzyjnym rolnictwie. Tu widzicie, jakie mamy pole. Ja mam pole na pięćdziesiąt dwa mam gospę, więc mam pięćdziesiąt dwa i mam yy, łąki troszeczkę. pięćdziesiąt jeden to jest moje pole, cztery i dwa. Yy, sąsiad Oskar ma trzydzieści dziewięć, czternaście i dwadzieścia cztery. Mamy trzy łąki, trzy pola.
No i po jednej łące.
Yy, jeżeli, najpra-, mam, wiemy z tego, że będziemy mieli sąsiad <clears throat> do kukurydzy, jakichś buraków, to, to przyjadą do nas tutaj z tej wsi yy, ludzie nam pomóż.
No.
Bo tu jeszcze podobno są dwie gospodarstwa, znaczy dowiedzieliśmy się, że są dwie gospodarstwa, także z tych dwóch gospodarek nam ktoś przyjedzie i nam pomoże w różnych siewach, czy to do pomocy, czy ogólnie mm, na usługi. Co by tu jeszcze można było dodać? Yy... O Boże.
Także tak to wszystko będzie wyglądać. Hmm, seria będzie często pojawiać się, bo są mamy okres wakacyjny, więc trzeba korzystać z tego.
No.
No i co, to chyba nie będziemy już przedłużać coś więcej, chyba taki dziesięciominutowy odcinek. Yy, jak dowiemy się i będziemy mieli pozwolenie, to dogramy, na, na, nagramy i wam pokażemy, co się stało z, z Osiną, czemu ta seria znikła, dlaczego musieliśmy się wyprowadzić, bo materiał jest nagrany. Yy, więc go zobaczycie, jak już będziemy mieli pewność, że możemy go opublikować. Yy, czy coś tu się jeszcze zmieni? Chyba nie. No oprócz tego, że nam brakuje sprzętów jeszcze trochę.
Kilka sprzętów brakuje.
Tak, jakby ktoś tu chciał, może ktoś tu do nas do, do, dołączyć. Generalnie stwierdziliśmy, że podzielimy się usługami po, tak po, no, każdy po troszkę. Ja wziąłem kombajn, ale z tego co wiem, to tu ma być jeszcze jedno gospodarstwo, jeden rolnik najprawdopodobniej, z tego co wiem. I wtedy jeszcze ma być jedno gospodarstwo takie przemysłowe, gdzie ma być kombajn, także moja, moja Vistula będzie użytkowana, bo będzie trzeba na usługi jeździć.
No.
Także zapraszam na drugi już odcinek do Oskara będzie, co tam Oskar będzie robić. Także mówię, w przeciągu trzech, czterech, max pięciu, bo jeszcze czekam aż modyfikacje jakieś fajne wyjdą, to się pododaje coś, ale udało się fajną serię rozpocząć modyfikację.
No.
Tak ona spontaninie wczoraj mówię Oskarowi, chodź, rozpoczniemy tą serię, skoro osada nam yy, z Osiny znikliśmy. Takie gospodarstwa szybko zbudowaliśmy, ja tam jeszcze jakieś drzewka muszę ogarnąć i będzie fajnie. Także do, pięć, do piątego odcinka myślę, wszystko będzie ogarnięte.
No. Będziemy
Yy, seria wydaje mi się będzie trzy cztery razy w tygodniu.
No.
Mm.
No tylko tam będzie, będzie, będzie pauza przez, przez pewien czas, bo mnie nie będzie, więc...
No albo ja po prostu wezmę na przykład kogoś do nagrywki i za ciebie nagra jeden odcinek, albo po prostu wtedy yy, nagramy na przykład, nie wiem, dwa odcinki, dwa pójdą do mnie, potem dwa do ciebie i już wrócimy do normy, o wiesz o co chodzi.
No. No. No.
No ale to jeszcze ten, także tu wygląda tak, no, także nasze gospodarstwa wyglądają tak, myślę, że się podoba seria.
Się zobaczy.
Link w opisie do Oskara na kolejny odcinek, gdzie Oskar będzie coś w polu robił. Ja będę coś też już w polu robił, więc do następnego zostawcie łapkę, subę i wbijcie do Oskara i do naszego Discorda i na razie, bo trzeba iść grać w G T A.
No, na razie.
Także elo!
Elo.